Simtech to firma od dwudziestu lat zajmująca się kompleksową realizacją projektów z dziedziny automatyki przemysłowej na całym świecie. Posiadając ogromne doświadczenie w tworzeniu wirtualnych symulacji oraz ekspertów z zakresu przeprowadzania szkoleń, połączyliśmy te dwie kompetencje i stworzyliśmy wirtualne środowisko szkoleniowe odzwierciedlające rzeczywistą celę zrobotyzowaną.
Zakres szkolenia obejmuje zapoznanie się z istotnymi elementami celi oraz sposobem ich obsługi, przyswojenie zasad bezpieczeństwa pracy w celi zrobotyzowanej, opanowanie poruszania robotem w różnych trybach ruchu, zdobycie bazowej wiedzy z zakresu programowania trajektorii robota. Do dyspozycji kursanta zostaje oddany specjalny fizyczny kontroler, interaktywny pendant zintegrowany z wirtualną rzeczywistością w sposób niespotykany dotychczas na rynku. Dzięki takiemu rozwiązaniu szkolenie jest jeszcze bardziej interaktywne, a kursant może skupić się na przyswajaniu wiedzy. Program szkoleniowy został zaprojektowany tak, aby mógł być wykonywany samodzielnie lub pod czujnym okiem doświadczonego trenera, który może jednocześnie nadzorować wielu kursantów. Zapraszamy do kontaktu i współpracy. Zapisy na prezentację szkolenia są już otwarte.